Spotkali się na naszych przeglądach, przypadli sobie do gustu i od tej pory występują razem. Mowa tu, proszę Państwa, o duecie z gorącej Italii, czyli Maryna Rumina i Tadzio Albano.
Fela ci da. W każdą noc prawie, widząc na jawie, Fela ci da. W polu na trawie, w parku na ławie, Fela ci da. Ty nic nie mówiąc, bierzesz i nie wiesz, że Fela ci da. Fela ci da.
Fela mi da. W każdą noc prawie, widząc na jawie, Fela mi da. W polu na trawie, w parku na ławie, Fela mi da. Ja nic nie mówiąc biorę i nie wiem, że Fela mi da. Fela mi da. Pieniądze dla nas obojga są rzeczą piękną i świętą na wszystko. Lubimy wydawać je swą ręką czystą. Raz dużo, raz mało, a jeszcze raz ile się tylko da. Albano nic się nie martwi, bo Fela mu da.
Fela ci da. O każdej porze, w domu na dworze, Fela ci da. Gdy jest ci dobrze, lepiej lub gorzej, Fela ci da. Stówka się przyda, Albano wyda, Fela ci da. Fela ci da.
Fela mi da. O każdej porze, w domu, na dworze, Fela mi da. Gdy jest mi dobrze, lepiej lub gorzej, Fela mi da. Stówka się przyda, albo ono wyda, gdy Fela i da. Fela mi da. Pieniądze dla nas obojga są rzeczą piękną i świętą na wszystko. Lubimy wydawać je swą ręką czystą. Raz dużo, raz mało, a jeszcze raz ile się tylko da. Albano nic się nie martwi, bo Fela mu da.